Siema, z tej strony Mroowa, witam was w nowym odcinku Battlefielda 4, bo go już dawno nie było. Tym razem jest ze mną Kopytko.
Dzień dobry wieczór.
Kopytko, wbijasz do mnie?
Aha, ja... Czekaj, gdzie... Aha, bo ja jestem... Mhm. Bo ja myślałem, że to ty tego czołgu wlazłeś, nie?
A, no to wysiądź, to ja cię podsadzę.
Okej. A czekaj, bo jesteśmy w ogóle w innych zespołach. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra, walić, to dojdź do mnie, jak możesz, bo ja trochę trudno będzie mi helikopterem.
Okej, mogę. Nie, nie mogę. A mogę, dobra, jestem. Okej, to jesteśmy razem.
Dobra.
Też nie mogę do ciebie.
Ty gdzie ty jesteś?
Ja, no to jestem na respie ruskich w takim razie.
Aha, jesteś po prostu, dobra. Mhm, widzę cię.
<coughs>
Dobra, bo ja myślałem, że tam jedziesz innym czołgiem, a no. Dobra, jakiś typek cię śledzi. Także zapierdalaj szybciej. Dobra. To lecimy.
Mogę go zabić, ale dobra, nie będę aż taki zły.
Nie, no bez przesady.
Także znowu BF4. Ach.
No. Stary, właśnie dzisiaj wyszedł jakby patch, który podobno poprawia dużo rzeczy.
No, no.
Ja go nie czytałem, Kopytko go czytał.
A właśnie też tutaj koleś napisał na czacie i też czytałem to w tych patchnotach, że poprawili dźwięk. No ogólnie poprawili dźwięk, że, no bo się tam jeszcze troszeczkę no bugował.
Mhm.
A teraz już go podobno naprawili całkowicie.
No tak.
Problemy z dźwiękiem.
Ja nie wiem, ja tak naprawdę jak zmieniłem płytę, to dopiero płytę główną rzeczy. O, tam masz te czołgi i gościu go naprawia. Widzisz go?
Widzę, tylko że strasznie mało mam ammo.
Dobra, to wiesz co ta...
O, zabiłem gościa.
Dobra, zarąbiście. Ja muszę uciekać, bo zaraz mnie tutaj zgwałcą.
Spoko, ja gram technikiem, także wiesz.
Dobra, dostanę. A nie, o, budynek się odbiło. Dobra, to ja tutaj wydriftuję helikopterem. O.
To ja tu może sobie...
Czekaj, dobra. Bo się boję, że wiesz, że jak wyląduję tak mocno.
Ja tu...
Dobra. Bo się bałem, że to będzie pod takim kątem akurat, że wyrwę tylnym wirnikiem o coś, ale się udało.
O, jestem, uff, szybko, udało mi się wejść.
Dobra.
<coughs>
Okej. Tu coś lata. A nie, to odrzutowiec. Boże, tak mi się zdawało, że takie tak blisko był, a był chuj daleko.
Lol, ciężkie uszkodzenie. O, naprawia. Chuju, nie naprawisz.
Dobra, gites. A, bo nasza ta artyleria tutaj nadupiała jakby.
No, to też się było.
Wiesz co, tutaj taka masa typków tam biegnie. O, tutaj na przykład jeden.
O, no, widzę jeden. Zabiłem jednego. Ej, zaraz nas jebnie.
Czekaj, Tak. Ja to naprawię.
Musimy się wycofać.
Dobra, lecę jak najniżej mogę, ale to i tak gówno daje. O, leci z prawej, za kamieniem się schowam.
O kurwa, no to...
Dobra, naprawiaj.
Już wysiadam.
Tutaj leci gościu, także wiesz. Tak na tym. Już?
Robię co mogę, nie, jeszcze...
Szybko, szybko, szybko.
Już, już. Czekaj, dobra, weź, leć, leć, leć.
No ja nie, dobra, uff. Zapamiętałem, że tam nie ma drzewa. Tyle wygrać. Dobra, wiesz co? Odbiję do góry, będę leciał tyłem i spróbuję go zdjąć. O, chuja.
O, zabił mnie.
Zetką gościu, dobry był.
No.
Nie no, szacuneczek.
Miał KM, miał jakąś dziwną, ten, karabin jakiś.
Chyba podstawka, chociaż nie kojarzę go, ale możliwe, że to podstawka. Aż zobaczę sobie, czekaj, dostosuj, czy coś mi do Zetki dodali. Jak tak, to ich uwielbiam.
Dobra, ja się zrespiłem na...
Odrzutowce. O!
Gdzie jestem, kurwa? Jestem na
Nie, tak, to jest zwykłe działko, te pierwsze do Zetki, także dupy nie urywa.
B, jak coś.
Okej, to ja może też tam polecę tylko.
O, jakiś wesoły snajper. Drugi wesoły snajper. <laughs>
Też dostałem magicznego typa właśnie od osoby, która biegnie przede mną, że jakby, bo ostatnio powiedziałem straszną bzdurę dotyczącą defibrylatora, że dostaje się za niego 10 punktów za każdą reanimację, a się tutaj muszę trochę poprawić, bo owszem, za reanimację dostaje się, myślę, że to jakiś typ, dostaje się 10 punktów, ale tylko jeżeli, o Jezus, zreanimujemy od razu. W sensie bierzemy defibrylator, klikamy na ułamek sekundy i jakby gościa ożywiamy, to wtedy dostaje 10% HP, a my za to 10 punktów. A zaraz wam pokażę, że ten defibrylator można naładować jakby.
No tak.
I wtedy się dostaje tyle punktów, za ile tam jakby go trzymaliśmy. Im dłużej, tym więcej, aż do 100, czyli 100% HP.
No.
Nie wiedziałem o tym.
Ja wiedziałem, ale o tym zapomniałem kompletnie. W sensie, że ja to robiłem, że jak grałem, to ja to robiłem, ale ja sam nie wiedziałem, dlaczego to robiłem.
Tak? <laughs> O, dobra, nie wiedziałem, że się da. Dobra, to wiesz co? Zaraz cię podsadzę, jak chcesz, ja lecę zetką tym razem.
O, Zetka nowa, to ja już tutaj się gdzieś wychylę.
Tylko wiesz co, jeszcze tutaj...
Znaczy wiesz, tutaj jest harda, wiesz, harda, tutaj jest hardo, bo tutaj jest ich teren i... O.
Gościu wystrzelił w ogóle ten.
Ja spróbuję na tobie zrespić, chociaż chyba nie będę mógł, dobra.
Wiesz co, bo tutaj jest dosyć hardkorowo.
Także weź się gdzieś tam wycofaj, ja się zrespię na respie. Się zrespię na respie.
Nie wiem, czy ja dam... Nie wiem, czy ja w ogóle dam radę. Nie, nie dam rady, wybijam z tego gówna. Do widzenia. Cześć, Zetka. Dobra, schowam się w niej. Mam tutaj apteczkę, więc zaraz się powinienem podleczyć. Boże, w ogóle leżę w ogniu, nic mi się nie dzieje. OP apteczka.
No. Tam widzę, że
O Boże, w ogóle odblokowałem. A no mów, mów.
tam widzę, że niezły Mordor jest na A.
Nie wiem, stary, nie wiem.
Coś.
Jakiś coś przyjechało, jakiś czołg, czy jakieś gówno kątem oka zauważyłem.
No, czołg tutaj widzę. To jest nasz?
Też minusem tego, że jakby wyszedł ten patch, jest to, że usunięto mapę na chwilę pewnie. Ale no jak widzicie...
O, jakie mam laga. A nie. Tak, kurwa, what? Ten.
Nie, tak, nie wiem.
Strzeliłem z tego, z RPG-a, nie?
Mhm.
No zabiłem jakiegoś gościa, tylko że nie było animacji, że wiesz, że po prostu strzeliłem i jakby mi się animacja zbugowała tego mojego RPG-a, po prostu jakby on był w jednej pozycji, nie?
Mhm. Aha.
Chodziłem, on był w jednej pozycji, a jak chciałem przeładować, no to nie mogłem, nie?
Aha.
Jak się tak klikam, klikam, żeby wystrzelił, co się dzieje, nie? Nic się nie dzieje.
What the fuck?
No po czym mi nagle wystrzeliły 3 strzały na raz i mnie rozjebało.
<laughs> What? <laughs> O Boże, to grubo.
No grubo.
Nie powiem, o, nie powiem, że nie.
Dobra. O, dobra, udało mi się przeskoczyć. No, tym razem mamy czołg po naszej stronie. No to pięknie.
A się zrespiłem na jakiś, kurwa, na jakimś zatupiu i teraz przez jakieś pole biegnę. Kurna.
Ja nie wiem, ja tu zrespiłem się na dachu, a znaczy zrespiłem, no tutaj leciałem tym moją zetką i się rozbiłem i teraz... O Jezus. Właśnie podobno naprawili te tagi, ale widzę, że mi nie działa i tak. Właśnie przed chwilą zacząłem napierdalać do typa, a on... O właśnie, miałem ten defibrylator pokazać, no to jak widzicie teraz go... No Jezus. Chwila, bo... A nie mogę, jak spadniesz, to wiesz, że ci się defibrylator przerywa? No, tak jakby ładujemy go, jakby ten typ jeszcze był możliwy do zreanimowania, tak jakbym tak nacisnął, to wtedy bym dostał jednak więcej punktów. Dzięki wielkie za tipa, tak przy okazji. Dobra. No to gdzieś się ukryję, bo jednak przy okazji może kogoś resnę na szybkiego, a jednak nie da się. O Jezu, dobra, nieważne, już wiem, od czego zginął. Zawsze trzeba właśnie, kurczę, zachować większą ostrożność, ja zapominam i biegnę jak debil, żeby kogoś wskrzesić. Dobra, ale może zagram sobie też technikiem, bo tutaj jednak
Ach, kurde, koleś. Nie wiedziałem, no zjebałem to trochę. No ale dobra.
wolę ten karabin.
<clears throat> 8-5, no nieźle. Dobra.
Wolę to, wolę to, to i pomidor.
A se pogram snajperem. <clears throat> W takim razie.
To niech będzie igla, niech będzie to. Chcę taki, o, mini dokładnie. A co to mam nowego? O, chyba nowe coś mam. A nie, stary. Dobra, to walić, to tak chcę.
O, się wali budynek.
To grubo.
No.
Dobra, mamy od dowódcy rozkaz atakowania A, to niech będzie. Kurczę, myślałem, że...
No, jaki koleś?
Wow, taki...
To jest kurwa kuloodporny.
Nie lubię tego celownika, on jest chyba ruski czy jakiś inny.
No, what the fuck? No kuloodporny koleś, no.
Kapitanie, wydaj nam rozkazy!
Nie przerywać linii.
<laughs> Czekaj, gdzie mam w ogóle rozkaz? Tam zapierdalać mam, Boże! Nie chce mi się. No, to mi się odechciało i umarłem.
Panie, daj rozkaz, nie chce mi się.
<laughs> Możesz zapierdalać na drugi koniec świata.
No kurwa, jaka ta snajperka ma jebnięcie! Jebnąłem jakiś kurwa płot. Tam była jakaś ta... Jakaś ta kamienna ta... Jakiś pomnik, czy jakaś kurwa ścianka, nie? I jebnąłem i rozjebało kurwa połowę tej ścianki.
A, i rozjebało. Nie, to dobre jest ta 50 właśnie. Nie wiem, jak ona tutaj się nazywa, bo wiem, że jest kolejna snajperka, która ma po prostu kaliber 50. Może to jest Baretta, ale głowy nie dam. Ale wiem, że po prostu mnie rozwaliło jak w kampanii. Gościu stał za ścianą, nie? Ja wyjebałem w ścianę i myślałem, no kurna, no i zabiję go ni chuja przez tą ścianę.
Aha.
A pocisk rozjebał ścianę, przyleciał dalej, jebnął go i zabił.
No to grubo.
Także naprawdę moc to to gówno ma.
No, no.
Nie wiem, czy z tego strzelałeś, czy z jakiegoś innego.
Nie, ja strzelałem z M40A5. No ona nie wygląda na taką potężną snajperkę.
No okej. Aha, nie, to tam to wygląda na taką dosyć, wiesz, wyrąbaną. O chuj. Poleciałem w kosmos chyba z moim samochodem.
O, jaki lag.
Boże, gdzie ja mam jechać? Gdzie? O, tutaj, dobra.
A Jezu. Tak, 4.
Dobra, teraz wolniej, bo chcę wjechać, żeby przejmować to, co mi dowódca każe. Boże, ale ten samochód jest za szybki, po prostu.
Nie wiem, ja sobie tutaj chcę kogoś zabić, a taki koleś mnie tak zabija.
O! Dobra, jadymy. Den, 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 den.
Jedymy.
Dzień dobry. Dobra, ja się tu gdzieś skampię. Nie, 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 nigdy mnie tu nie było, panie czołgu, nigdy. Gościu umarł, kurwa, na zawał. Podszedłem do niego, chciałem go zajebać, on już nie żył.
Dobra, jeden z głowy.
Dobra, tajna sztuka teleportacji. Gdzie ja jestem? <laughs> Właśnie jak coś, to jeżeli użyjecie przy tym pociągu, klikniecie E, to nagle pojawiacie się na drugim jego końcu. To jest kurwa mindfuck. Ale niestety teraz za dużo osób jakby strzelało do mnie, już byłem otoczony, więc tajna sztuka teleportacji tym razem nie podziałała.
O, nawzajem sobie strzeliliśmy prawie heada. Znaczy on mi chyba strzelił heada, ja mu nie strzeliłem, nie? Ale nawzajem się zabiliśmy.
Spoko.
Snajperami, nie?
A teraz pokażę swojego no skilla w odrzutowcach. Dobra, bliżej, bliżej, bliżej. No i penis. Chciałem jak najpóźniej strzelić, to nie strzeliłem w ogóle. O, już mam kogoś na ogonie. Czemu mi radar nie działa, Boże? Nienawidzę tego, że nie ma teraz mapy.
Nie wiem, ja jestem staromodny i ja lubię walki naziemne, ewentualnie... Nawet ewentualnie na jakieś helikoptery, ale...
O, penis, dobra, nie wyrobię się, robiąc... O, w ogóle ile liczb przede mną, co się dzieje? Czuję się jak na matematyce, nic nie rozumiem. O, dobra, podrywaj, dobra, Gites. Jezus!
Mroowa taki umysł ścisły. Ach.
Całki takie trudne. Co tu robi?
Może jak
O, Boże! Co ja zrobiłem? Chciałem tak polecieć nisko nad ziemią, zauważyłem odrzutowiec, namierzyłem i...
ja raz... Ach.
Znaczy odrzutowiec, helikopter, namierzyłem i go dwa razy jebnąłem.
Nie, do mnie strzelało trzech ludzi, dwóch zabiłem, a i jeszcze mnie gonił.
Strzelaj! Strzelaj!
Szczyluj! O, mam zetkę, Mroowa.
O, stary! Tyle wygrać, że tak powiem.
Ale chuj, jestem pasażerem tylko. Koleś mnie wyprzedził, chuj.
Jestem kurna na plecach gościa, a moje...
Aha. Dobra, mam zetkę, tylko że ona właśnie poszła się jebać, bo koleś wpierdolił się w drzewo, nie? Tak po prostu wleciał w drzewo. Także brawo dla niego.
Gdzieś mi typek zniknął, którego ścigałem, a tak ładnie mi szło. O, tu, a nie, to jest ten nasz. Dobra, wiesz co?
Ziu. Pod mostem muszę kiedyś się nauczyć latać, naprawdę. A chuj, zrobię teraz, najwyżej się zabiję. A, ktoś do mnie strzela.
No i jak ktoś by chciał wiedzieć, to mój nick w grze to jest KK208, nie?
Żaden nie zauważył.
No, no.
Aaaa! Goni mnie rakiet... O kurwa, jakie to ma jebnięcie.
Aha, a mnie rozjebała nasza arta, nie?
Nie wiem, <laughs> mnie rozjebała ich pelotka, ale jakoś szybko. Dosłownie nawet nie ogarnąłem, że coś wybuchło, po prostu nie żyłem.
A wezmę czołg. Mam czołg.
Dobra, ja sobie wziąłem transportowy helikopterek, który ma jakieś chińskie...
Chodź do mnie do czołgu, będzie fajnie.
My jesteśmy w ruskich? Tak, w ruskich. To do chuja czemu ma jakieś chińskie znaczki na kokpicie? A nie, to one nie są chińskie, dobra, nieważne. Bo bardzo mi się to, co widzicie jakby u mnie na pierwszym planie, w sensie no te takie guziczki, to to jest bardzo podobne do klawiatury chińskiej. Jak właśnie się kiedyś zastanawialiście, jak wygląda klawiatura chińska, to polecam wam to wygooglować, bo to jest <laughs> mega śmieszna rzecz. Dobra.
Ja wolę na razie nie googlować, bo się boję, że umrę.
Dobra, ja mam pomysł. Profesjonalnie zlatywanie w dół. Dobra, jednak nie.
Nie wiem, ja tu driftuję czołgiem, także też jest fajnie.
Ale właśnie wymyśliłem trika, jak się nie zabić własnym wirnikiem. Na chwilę przed tym, jak wysiądziesz, wbijasz na inne miejsce, jakby wiesz, tak żeby wirnik się wyłączył. O lol. Czego się w ogóle chciał podwalić mój helikopter? Mój! Nienawidzę cię. O. Kurde, fajny ten karabin, w ogóle nie ma odrzutu. Zero. O, jaki fajny ten odblokowałem. Siema stary, chcę naprawić cię? What the fuck?
Nie?
Nie mam tego, nie mam płomienia. A nie, nie, dobra, po prostu się wtopił. Masz, zespawam cię na żółto i na niebiesko.
Chodź, zespałam cię na żółto i na niebiesko.
Chodź przy... Nie. Chodź, przywalę ci kredką, raz żółtą, a raz niebieską.
Kurwa, jak ja tu rozpierdol tym czołgiem robię. Ha, jebnąłem w helikopter, kurwa.
Boże, ile tu jest mietków. Biegno.
Szmato.
Pełno ich. Boże, trzęsie.
Pełno.
Trzęsie to gówno. Chciałem wysiąść.
Boże, ja tutaj, kurwa, robię z dupy jesień średniowiecza, serio.
Tak. No nic, gdzie ty jesteś? Bo dawno się nie widzieliśmy, kopytko. Kopytko, rybo.
Czekaj, bo tutaj, kurwa, czołgi, śmigłowce, jakieś inne shity, także...
Rybo, mów do mnie, gdzie jesteś? Rybo, nie opuszczaj mnie.
Nie wiem, chodź, szybko, zaraz mnie rozjebie.
Fire! Fire my laser!
O, gościu kurna. Utracono, co utracono? Wiarę chyba.
Kurwa. Ale ja tu niezły rozpierdol zrobiłem. Rozjebałem jeden śmigłowiec i jakiś samochodzik.
W ogóle nie wiem, o co chodzi z tymi rakietami, ale wystrzeliłem już chyba z czwartą i żadną nie trafiłem.
Gdzie jesteś? Czołgiem?
Nie wiem, koło B. Nie, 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 z łapki strzelam rakietami.
Aha. Aha. Łapki rakietami.
Serio, w ogóle nawet nie ma dźwięku i chyba coś się pierdolnęło. W ogóle ta rakieta gdzieś poleciała w chuj, ja nie wiem, co się dzieje.
Nie no, może miałeś tego buga też ja, co ja miałem, że mi się kurwa rakieta zbugowała i...
A, chwila, nie jestem tym, no to... Boże, chciałem apteczkę.
Ej, Mroowa?
No.
Mam Havoka.
Czekaj, bo...
Tylko, że
Moja rakietnica cały czas jak kliknę prawy, słychać dźwięk namierzania. Aha, a jak kliknę to...
moje umiejętności strzeleckie są na bardzo niskim poziomie, także tutaj się nie popiszę skillem.
Okej, czyli skończyła mi się amunicja. Dobra, czyli tak, potrzebuję medyka i amunicji. O Jezu, spamowałem tym gównem, to oczywiście przeciwnik mnie zabił. No nic.
Dostał sukwiarz.
Boże, jak lamie. Aż wstyd.
Nie ja rozjebałem jakiś śmigłowiec, także czuję się w miarę spełniony.
O, odrzutowiec sobie wezmę, znowu sobie polatam.
Okej, to będziesz mnie osłaniał.
O. Ta. Uważaj, bo... A nie, czekaj, jakiś odrzutowiec na ciebie leci, za tobą. No dobra, zaraz go złapię. Kopytka atakujesz?
No, coś mnie tutaj namierza.
A nie, nie mogę.
Coś.
Stary, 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 rybo, rybo, rybo!
O kurwa!
<laughs> O Boże.
Tak, Mroowa pilot.
To było genialne, tak lecę na wprost ciebie, tak rybo. I tak myślałem, że się tak chociaż troszeczkę jak sklepniesz, że lecę i odsuniesz, nie?
Znaczy ja właśnie nie miałem, w ogóle nie widziałem.
Ja tak wiesz, ja tak próbuję odbić w prawo i w ten, żeby jak najbardziej tylko nie w ciebie. Tak nagle tak lecę idealnie w ciebie, takie well fuck, rybo, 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 rybo. I wiesz, podbijam na maksa, a ty tak na maksa w przód poleciałeś i w ciebie tak idealnie jebnąłem. Po prostu, what the fuck.
To grubo. Jest Zetka, mam Zetkę, chodź.
To jestem, wiesz co, u nich, także... O, może tym razem mi się uda strzelić z tego gówna. Strzelam i co, polecisz znowu w kosmos? Wracasz? Rakieto! Rakieto, mów do mnie, gdzie lecisz?
Moje umiejętności... Nie wiem, ja wolę ten śmigłowiec bojowy niż Zetka, ale dobra. Podtrzymam dla ciebie.
Ej, serio, coś jest kurwa nie tak z tymi rakietami, one lecą ku niebu.
No te rakiety, no te RPG, te rakiety się zbugowały, nie wiem.
Ja pierdolę, no serio, co jest z nimi? Jedna rakieta moja poleciała gdzieś w kosmos. Chyba z pierwszą prędkością kurwa kosmiczną, ona będzie sztucznym satelitą Ziemi od dzisiaj. No serio. O, leci i co się stanie teraz, jak strzelę?
O, jebłem. O kurwa, moje umiejętności pilotażu.
Dobra, i co się dzieje z tą rakietą? Leci. Dobra, teraz flary gościu robią, to zrozumiem.
Chuj. To, żebym zrobił to po mistrzowsku.
A co, latasz nadal, czy już nie ten?
No nie, już właśnie się rozjebałem o linię wysokiego napięcia.
Dzień dobry. <laughs> Ła, dostałem po ryju.
Dzień dobry, znowu mam Havoka.
Gościowi tak na KM ja stanąłem. <laughs> Chciałem go strollować.
Kurwa, <laughs>
<laughs> Randomowy kopytko.
To było... <laughs> Wziąłem tego Havoka, wleciałem w górę, wysiadłem i umarłem.
Aha. <laughs> Boże. Nie wiem, przed chwilą zrobiłem YOLO akcję, gościu strzelał z czołgu, ja podszedłem do niego, wiesz, się... Jakby wszedłem mu na ten, na czołg, wszedłem mu centralnie przed KM i stałem i czekałem, aż mnie jebnie, bo czekałem na jego reakcję. Gościu tak, wiesz, tak na początku nie wiedział, czy strzelać, czy nie, ale potem stwierdził, a no, trudno, jednego debila mniej i zaczął napierdalać. No nic. Ale żyje. Boże nie, samochód pułapka, strzelają mi w go. Jezus Maria. Walnąłem z samochodem pułapką, który pika o coś i nie wybuchłem. To cud.
A jak coś, no to właśnie samochód pułapka to jest ten jeep taki.
Tak, jakby ktoś nie wiedział, to właśnie... Kopytko, stój! Aaaa!
Czekaj, bo coś mi
Wiesz co?
Właśnie widziałem.
<laughs> Wysiadłem. <laughs> Samochód pułapka, jego definicja. Chcesz wysiąść? Nie możesz.
No ja właśnie tak...
Wiesz, ja tak klikam E, tak what the fuck, tak, jeszcze tak jadę z pół metra, dobra, pewnie wysiądę idealnie przed tym jak ten, jak walnę. Wysiadam, jeb, nie ma mnie. A może to jest, nie wiem, może ta igla moja nie działa w ogóle, nie, no nie wiem. Ta wyrzutnia się zjebała, po prostu nie działa.
Ała?
Nie wiem, a może coś więcej potrzebuje ta wyrzutnia? Nie wiem, jak się tu kieruje tak jak było w BF-ie trójce, ale... No kurna, no nie wiem. Namierzony pocisk raczej powinien lecieć, no kurde.
Znaczy... Igła jest chyba na krótkie dystanse.
No tak, ale jak już namierzę to i strzelę, to chyba ona leci.
Jest... Czy tak, no leci, tylko że ona ma mały zasięg. Bo tam pisze, tam na takie długie dystanse...
Do chuja pana, ale ona leci w kosmos, no jak Boga kocham.
<laughs> Ona leci w kosmos.
No stary, już wystrzeliłem tak z 20 tych rakiet. Każda poleciała idealnie takim łukiem na początku. Taka ala funkcja kwadratowa, kurwa. Idealnie w górę. No po prostu what the fuck.
No i właśnie widzę taką tęczę z tego, z dymu po rakiecie.
Ale to nie ten, to...
<laughs>
Czekaj, ci mogę pokazać zaraz.
To chyba teraz nie żyje.
Chociaż nie, bo ta rakieta jest za mała jakby.
Jeszcze.
Chodź na C się zresp, jak możesz.
No co, dobra.
O, leci odrzutowiec. Jeps!
We need Reaper, Reaper, Reaper.
W ogóle co się stało? Przed chwilą chciałem strzelić w odrzutowiec i on kurwa wybuchł. Znaczy nie przeze mnie, broń Boże, nie, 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 nie. On się po prostu rozbił na słupie telegraficznym, czy jak to tam... Nie, to nie jest słup telegraficzny. Nie. No następna! Co jest z nim nie tak? Dobra, ten typ... W ogóle nie widzę namierzania. Słyszę, jak piszczy, a nie widzę... O, dobra, widzę. Strzelam! I chuj, znowu.
O, jaka akcja z RPG-iem epicka.
Dobra. Stwierdzam, że ta rakietnica nie działa.
<gasps> No kurwa, mój BMW mnie przejechał. No chuj mu w dupsko.
Strzelaj, leć, proszę! Będę cię kurna tak... <gasps> Boże, co się dzieje? Trafiłem! <laughs> Przyleciała moja rakieta! Normalnie, o! Nareszcie, zabiłem kogoś. Nie wierzę, dostałem jakąś baretkę w ogóle i spam expa. To cud! Wrócił! Ten syn marnotrawny. Nie wierzę, jednak działają te rakiety. Już miałem zwątpić, o jakiś czołg wbije do niego. Uuu. Naprawię może. Przepraszam! Ja tu naprawić chcę, dzień dobry. Bo tu widzę, że dawno na przeglądzie się nie było. Macie mandacik, kurde. A, już nie wsiądę, no to trudno. To w takim razie wydupiam. O, brawo, kontrolujemy, tak? Dowódca dobrze pingami zarządza. To zawsze zapominam o tym. Ja i tak jestem teraz niegrzeczny, bo się tego nie słucham i trochę latam jak na jolo. No trudno. Żołnierza chyba ze mnie...
Ten koleś, u którego jestem w ZC, zajebiście lata.
Tak, no to... To moja krew, nie no. <laughs> Dobra, jadę tam do gdzieś w twoim kierunku, jolo.
O kurwa. No on gra, on zajebiście lata ten koleś.
O!
<laughs> Haha, jak koleś dostał w papę z RPG, kurwa, w locie.
Ja pierdolę. Co się dzieje z tym moim samo? Jezus, samochodem. Jak ja widzę jakieś kolizję, byle jaką, z czymkolwiek, jak jadę tym samochodem pułapką, też widzę ten napis zginąłeś w akcji, po prostu ja go widzę. Ja pierdolę.
<laughs> Nie wiem.
O, dobra, wysiadam, już koniec.
Ten koleś teraz wylądował tak zajebiście, po prostu nie no, on zajebiście tym latem, mówię ci.
No to git. Pewnie dużo lepiej ode mnie, skoro tak.
Wiesz co, nie wiem czy lepiej, ale no zajebiście lata, to trzeba mu przyznać, że on...
Nie no, takim mistrzem nie jestem, bez przesady. Ja lądować się zawsze boję, że a to wirnika to ten... Chociaż w B ja mam chyba ten nawyk z trójki, bo tam w trójce dziwne wiksy potrafił się helikopter wbić pod ziemię, co było po prostu <laughs> jakimś absurdem.
Nie wiem, czwórka jest zajebista, tam 3,5, chuj im w dupę tym, co mówią, że to jest 3,5 albo jakieś odgrzewane
Co się dzieje się? Ja pierdolę! Ja myślałem, że ja strzelam do... <gasps> Snajpery! Widzę cię! Widzę cię! Syczał na mnie! Jak wąż!
Jak wąż, czekaj, tu był jakiś ziomuś. Helikopter.
Wysiadł gościu, strzelał ino do mnie. Ja się go boję, rybo.
No tej kolej to jest po prostu jakiś mistrz, kurwa.
Mistrzu, mistrzu Painta. Nie wiem, czy mam grać pomocy.
Pejna. <laughs> Koleś, za tobą!
Help me.
Rybo, za tobą jest snajper. Okej.
Chwilka, bo ja coś odblokowałem. PWD, MP7. Na chuj mi ten kaktus. Nie chcę tego. No tu coś odblokowałem. Jakiś inny celownik, to ja chcę. O, tak. Orgazm. Nerdgazm. Odblokowałem zajebisty barwnik. Ja się bardzo lubuję właśnie w niebieskim i białym, a odblokowałem taki niebiesko-granatowo-biały, także dla mnie bomba. O, chwila, dobra. Zrobię na koniec odcinka kurna przewrót. Uda się, uda się, uda się, kurna, uda się! O chuj, dobra, nie uda się. O, żyję.
No. No ale był zajebisty mecz. Fajne akcje działy.
O, tam, o, wybuchłem!
No, mam nie Mroowa, mnie wyjebał tym samolotem śmigłowiec, nie?
A, no, piękne prosto. To muszę u ciebie zobaczyć, jak to z twojej perspektywy wyglądało.
No. No całkiem blisko. Ja po prostu sobie skręcam w lewo, chcę po prostu podlecieć w górę, nagle pierdolnął mnie ten, kurwa.
<laughs> Odrzutowiec. To był kurwa fail stulecia.
No.
Boże, dobra, i co ja w ogóle odblokowałem? Jeju, jakieś celowniki, jakieś paretki, nie no, ale w chuj mało expo. No ale nic, fajnie się grało. Dobra, to dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli się podobało, to tam wyraźcie jakiś komentarz, łapkę, nie wiem, cokolwiek.
No bo... No, no suba, łapkę, tam wiesz, jakiś, możecie podać, no.
No, wszystko mile widziane. Dobra, to dzięki wielkie za oglądanie i siema.
Siema.